Wrocław, Rotmistrza Witolda Pileckiego, rondo. Plac budowy, linia tramwajowa w trakcie realizacji, zgromadzony materiał, przystanki tramwajowe już urządzone, tory tramwajowe, elementy, szyny przywiezione do zamontowania.
Obok wykop pod położenie szyn prawie gotowy. Obok fragmenty torów wstępnie ułożone.
This is how we do it, baby. This is what we say. Don't you worry.
Ruszamy. Tory tramwajowe obok ułożone wstępnie, o, zabezpieczone łańcuchami. A tutaj już położone i zabetonowane. Organizacja ruchu nie sprzyja płynnej jeździe. Hala Strzegomska obok, po prawej stronie. No i tak wygląda jazda obok nowo kładzionych torów tramwajowych na Nowy Dwór.